Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi, a dokładnie, słuchajcie, powiemy sobie o portrecie idealnym kierowcy i właściciela samochodu elektrycznego. Sam stworzyłem ten, słuchajcie, portret takiego idealnego właściciela samochodu elektrycznego. Się okazuje, że taki nie każdy może, nie każdy nadaje się do jazdy samochodem elektrycznym. Dlaczego? Już Wam tłumaczę, słuchajcie. Po pierwsze, taki idealny właściciel samochodu elektrycznego powinien, słuchajcie, jest to osoba, która także, co? Płaci, słuchajcie, wysokie podatki. Jest osobą, która zalicza się do obywateli, które przekroczyły trzeci próg podatkowy, czyli jest to osoba naprawdę, która nie ma problemów żadnych finansowych. Dlaczego? Ponieważ ten samochód elektryczny jest o trzydzieści do pięćdziesięciu procent droższy od zwykłego samochodu spalinowego, więc ona się z pieniędzmi, słuchajcie, nie liczy. Dalej, słuchajcie, to jest pierwsza rzecz, czyli jest to osoba, która ma naprawdę duże oszczędności, żeby mogła zakupić sobie taki samochód elektryczny. Poza tym taka osoba ma na tyle dużo pieniędzy, że posiada dwa samochody w rodzinie, ponieważ ten samochód elektryczny, no niestety, ze względu na niski zasięg, powoduje to, że warto mieć sam, dwa samochody w rodzinie. Jeden ten samochód elektryczny bardzo fajnie faktycznie sprawdza się w mieście, na takie dojazdy do pracy, zakupy i tak dalej, samochód taki miejski. Natomiast no, ta osoba, jeżeli chce być takim idealnym kierowcą samochodu elektrycznego, powinna posiadać drugi samochód spalinowy, tak? Czyli to jest to osoba, którą stać na posiadanie, utrzymanie, eksploatację dwóch samochodów, ponieważ ten drugi samochód będzie na dalsze wyjazdy do rodziny, gdzieś na przykład na wakacje i tak dalej, ponieważ samochód elektryczny nie za bardzo do tego się sprawdza. W takie dłuższe wyjazdy ze względu na mały zasięg. Dalej, słuchajcie, taka osoba, taki idealny kierowca samochodu elektrycznego, właściciel takiego samochodu elektrycznego, słuchajcie, mieszka w domu jednorodzinnym, w którym posiada ogrzewany garaż. To jest taki idealny właściciel samochodu elektrycznego. Dlaczego? Ponieważ, słuchajcie, to tylko wtedy będą wymierne korzyści polegające na tym, że te sto kilometrów przejechanych przez ten samochód elektryczny będzie nas kosztować nie pięćdziesiąt, czy tam trzydzieści, czy czterdzieści złotych, tak jak w przypadku samochodu spalinowego, tylko będzie nam kosztować w granicach dwunastu do piętnastu złotych. Ale niestety samochód musi być cały czas podgrzewany, samochód musi mieć, yy, korzystać, musi ten właściciel kupić specjalną ładowarkę naścienną, powinien taki właściciel samochodu posiadać dom, w którym jest instalacja najlepiej trójfazowa, żeby po prostu ten czas ładowania tego, tych akumulatorów troszeczkę skrócić.
I garaż, warto, żeby garaż był po prostu podgrzewany, ponieważ warunki atmosferyczne, jakie są teraz u nas tutaj w Polsce, są bardzo niedogodnymi warunkami dla samochodów eksploatacyjnych, dla samochodów elektrycznych, ponieważ temperatury są często w nocy, spadają poniżej zera, a to wpływa bardzo negatywnie na zasięg tego samochodu. Natomiast jak będzie w garażu, to autko będzie już nagrzane i faktycznie te zasięgi będą zbliżone do tych zasięgów, które podaje producent. Co dalej, słuchajcie, to jeszcze nie wszystko. Oprócz tego, że taka osoba powinna być osobą, która właśnie nie posiada żadnych problemów finansowych, wręcz ma nad dużą nadwyż-, nadwyżkę finansową, ma, du-, ma duże oszczędności, to poza tym, słuchajcie, osoba ta, taki idealny kierowca samochodu elektrycznego, warto, żeby się posiadał pewne cechy psychologiczne kierowcy, odpowiedni charakter. Co mam na myśli? Słuchajcie, tutaj wypisałem sobie w zeszycie, czyli taka osoba warto, żeby była opanowaną osobą, yy, osobą, która planuje całe swoje życie. Bo zauważcie, że wyjazd takim samochodem elektrycznym gdzieś dalej wymaga bardzo idących, szeroko rozumianych planów. Czyli ja muszę dokładnie zaplanować, gdzie ja będę tankował, w jakiej miejscowości, gdzie ja będę może czasami musiał gdzieś nocować, tak, bo nie jestem w stanie w ciągu jednego dnia przejechać danego, danych kilometrów, wszystko zależy od kilometrów, ile to jest, ten czas ładowania może być różny. Taka osoba, zauważcie, jest bardzo osobą cierpliwą. Sprawa następna, następna. Ta osoba, słuchajcie, nie lubi szybkiej jazdy. Dlaczego? Ponieważ producenci zalecają tych samochodów elektrycznych, żeby na przykład na autostradzie jechać maksymalnie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, czyli najlepiej jechać spokojnie sto kilometrów na godzinę, a najlepiej, słuchajcie, razem z tirami, prawym pasem sobie spokojnie jedziemy, bo wtedy faktycznie te zasięgi będą takie, jakie podaje producent, czyli na przykład dwieście pięćdziesiąt czy trzysta kilometrów. Czyli zobaczcie, że to musi być kierowca taki opanowany, który, któremu się nigdzie nie śpieszy. On sobie tak spokojnie żyje. Nie każdemu to odpowiada. <laughs> Co dalej, słuchajcie. Eee, co dalej tu wpisałem? Jeżeli akceptujesz koszty zakupu tego samochodu tak duże, jeżeli akceptujesz to, że owszem, możesz korzystać z szybkich ładowarek, ale wtedy jeżeli korzystasz z szybkich ładowarek, to niestety ceny tego ładowania, no niestety te sto kilometrów kosztuje, yy, no koszty są porównywalne albo czasami nawet wyższe niż w przypadku samochodów, słuchajcie, spalinowych. Dlaczego? Bo ja tu tylko przypomnę, że na całkowity koszt tego ładowania w tych ładowarkach ogólnego dostępu, wszystko zależy od firmy, ale płacimy tu za różne rzeczy. Czasami płacimy już za samo, słuchajcie, podłączenie tego samochodu, tak? Płacimy na przykład dwadzieścia czy dwadzieścia pięć złotych. Płacimy za każdą kilowatogodzinę, którą żeśmy pobrali, tak? Teraz wszystko zależy, jaka jest pojemność tych akumulatorów.
Więc te, tych czynników jest kilka, poza tym jesteśmy cierpliwi, bo jeżeli akurat y, będzie kolejka do tej ładowarki, to niestety no, musimy się liczyć z tym, że dwie trzy godziny gdzieś będziemy chodzić po mieście, chociaż nawet nie możemy iść na miasto. Widzicie, taki kierowca charakteryzuje się tym, że jest bardzo, bardzo cierpliwy. Przyjeżdżamy po taką ładowarkę, patrzymy, aha, jeden samochód się ładuje, będzie się ładował jeszcze około na przykład dwóch godzin. To my cierpliwie czekamy w tym samochodzie, bo jak zostawimy ten samochód, pójdziemy sobie gdzieś na miasto, to znowu ktoś nam się wepcha. I tutaj znowu jest problem. Więc słuchajcie, musimy uzbroić się w cierpliwość. Poza tym liczmy się z tym, że ten czas ładowania może wynosić nawet kilka godzin. Więc tutaj no <laughs> w mojej ocenie jest więcej plusów niż minusów i jak, jeśli tworzyć taki idealny portret kierowcy samochodu elektrycznego, takiego właściciela samochodu elektrycznego, to naprawdę nie każdy się do tego nadaje. Jeżeli ktoś lubi, no bo teraz tak, wróćmy do tego, kiedy ten zasięg taki będzie, jaki jest, czyli jaki podaje producent. Czyli producent podaje, że przejedziemy przy pełnym ładowaniu na przykład trzysta kilometrów, ale zauważcie, że musimy spełnić kilka czynników. Po pierwsze, Po pierwsze, słuchajcie, bo ten, ten zasięg zależy od wielu czynników. Tak jest, te trzysta kilometrów przejedziemy, ale tylko wtedy, kiedy spełnimy kilka warunków, czyli jedziemy spokojnie, jest to jazda pasywna, jedziemy na autostradzie około sto kilometrów na godzinę. Sprawa następna, zależy to również, słuchajcie, od prędkości wiatru. Od prędkości wiatru. Jeżeli jedziemy pod wiatr, inny jest zasięg, o wiele mniejszy, a inny jest zasięg, jeżeli jedziemy z wiatrem. I inny jest zasięg, jeżeli jest to, słuchajcie, teren górzysty. Inny jest zasięg, jeżeli temperatury są minusowe. Jeżeli są temperatury minusowe, to ten zasięg potrafi się zmniejszyć w tych naszych polskich warunkach nawet o trzydzieści procent. Czyli z trzystu kilometrów robi się dwieście kilometrów. Także zobaczcie, ile jest tutaj tych czynników, które warto wziąć pod uwagę. Jeżeli natomiast ktoś powie, no ale jak jest gorąco, to jest super. Też nie, słuchajcie, bo działa wtedy klimatyzacja i znowu też, jeżeli jest bardzo gorąco, są upały, to też ten zasięg potrafi się zmniejszyć o dwadzieścia procent ze względu na to, że klimatyzacja pobiera właśnie tutaj też tę dodatkową energię z akumulatorów tego samochodu. Zapraszam, słuchajcie, do subskrypcji, zapraszam, słuchajcie, do oglądania kolejnych odcinków i co najważniejsze, zapraszam do komentarzy, co Wy o tym sądzicie, czym powinien się charakteryzować taki idealny portret kierowcy samochodu elektrycznego. Dziękuję za uwagę, do widzenia, cześć.